Rafał Mikulec wraz ze mną, poturbowany, ale bardzo szczęśliwy. Odnosimy przepiękne zwycięstwo tutaj na Widzewie. Jakie to uczucie sięgnąć po taki triumf?
Tak, zgadza się. Kolejny raz pokazujemy, że, że jesteśmy drużyną i możemy wygrać z każdym, z każdym przeciwnikiem w tej lidze. No i na pewno bardzo, jesteśmy bardzo z tego szczęśliwi i na pewno bardzo fajnie wygrać przy takiej publiczności.
Rozdajemy te wyniki porówno. Najpierw Arka cztery do jednego, teraz Widzew cztery do jednego. Pasuje nam ta gra z tymi wiceliderami.
No tak, zgadza się. Tak jak ci wcześniej mówiłem, że z takimi drużynami z górnej tabeli nam, nam się lepiej gra i myślę, że to tylko potwierdziliśmy.
siedemnaście, około siedemnastu tysięcy osób oglądało to spotkanie. Na pewno przy takiej publiczności gra się niesamowicie, ale też jest potężna presja wyniku.
No tak, na pewno zgadza się. Na pewno też chcielibyśmy, żeby, żeby u nas kibice na Resovię przychodzili, może nie aż tak licznie zgromadzeni, ale na pewno, na pewno stać kibiców, żeby, żeby więcej kibiców do nas przychodziło na mecze i, i myślę, że, że pokazaliśmy dzisiaj, że warto przychodzić na Resovię.
Po takich pojedynkach Wasyl, serce rośnie, zwyciężamy łódzki Widzew na jego terenie.
Szczerze nie wiem, co powiedzieć, bo tydzień temu wygrywamy z Arką, z, z drużyną, która chce walczyć o bezpośredni awans. Wygrywamy cztery jeden po bardzo dobrym meczu. Dzisiaj wygrywamy z Widzewem, z bardzo dobrym Widzewem na, na Widzewie, na, na ich stadionie tutaj cztery jeden, to samo i zagraliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie. Cieszy to na pewno i że, że idziemy do przodu i po prostu teraz wszystkim udowadniamy, że potrafimy grać w piłkę, że jesteśmy resowiakami z krwi i kości, że tak powiem, i, i to pokazujemy na boisku.
Aż żal, że ten sezon się kończy, bo wyniki wyglądają coraz bardziej okazale, a dwa, twoja noga jest ułożona już niemalże perfekcyjnie.
<laughs> To, co było po Sosnowcu, gdzieś tam szukałem, to wewnętrzną część stopy, potem następny mecz z prostego siadło, tydzień temu z wewnętrznej wybronił i dzisiaj z prostego znowu, więc, więc, więc chyba, chyba muszę cały czas się tym sugerować i iść tą drogą.
Morale w ekipie niesamowicie wzrosło, bo wiadomo, po tych remisach teraz dwa okazałe zwycięstwa, dwa niesamowite zwycięstwa, których nikt z analityków się po prostu nie spodziewał. Arka, Widzew, pytanie co dalej?
Ja uważam, że, że tutaj potrzebowaliśmy po prostu czasu, że, że zazębiało się to, że, że graliśmy naprawdę bardzo fajną piłkę, potrzeba było czasu i, i tego są efekty. Zostały dwie kolejki do, do końca sezonu i na pewno będziemy chcieli w tych dwóch jeszcze ostatnich meczach zdobyć komplet punktów.
Wraz ze mną Dawid Kubowicz. Dawid, euforia radości w szatni Resovii, zwycięstwo, które niesamowicie cieszy.
No tak, cieszy. Kto by się spodziewał tego, że tak jak tu rozmawialiśmy wcześniej, że nie uznali nam piątej bramki i gdzieś tam się <laughs> frustrowaliśmy. No, no taki niespodziewany troszkę przebieg, ale Mieliśmy dobrą taktykę na mecz, udało się szybko strzelić bramkę ze stałego fragmentu gry, na to liczyliśmy. Liczyliśmy na szczelną defensywę, na to, że przeciwnik będzie w ataku pozycyjnym budował tę akcję, my będziemy się szczelnie bronić, bo, bo to mamy dobrze opracowane. No i scenariusz meczu potoczył się według naszych oczekiwań. Strzelaliśmy bramki z konter, dwie do przerwy, dwie po przerwie, później już kontrolowaliśmy w zasadzie mecz.
Nie daliśmy zbytnio szans, ani też zbyt wielu okazji graczom Widzewa, żeby rozwinęli skrzydła i żeby pokusili się o jakieś groźniejsze ataki. Wszystko było bardzo umiejętnie kasowane.
No tak, tak jak powiedziałem wcześniej, taka była taktyka nasza na mecz, broniliśmy się szczelnie. No, trzeba powiedzieć jednak, że Widzew był podrażniony tą pierwszą bramką szybko straconą i zepchnął nas do, do defensywy. No jednak nasz pomysł na mecz taki był, tak jak wcześniej wspomniałem, szczelnie się bronić, kontrować, to nam wychodziło, choć no, pod naszą bramką gdzieś tam się kotłowało, ale szyb, wszystko to co, to, co górą szło i piłki były wstrzeliwane dołem z boku, kasowaliśmy.
Jakie to uczucie uciszyć wydarzeniami sportowymi ponad szesnastotysięczną publiczność zgromadzoną na dzisiejszym spotkaniu?
No, na pewno przyjemne uczucie. Tutaj duża rzesza kibiców Widzewa przyszła i spodziewała się innego, i innego scenariuszu meczu. No, no ale dlatego piłka nożna jest taką popularną grą i budzi tyle emocji, że no, do końca nie można być pewnym tego wyniku i na boisku, póki piłka w grze, wszystko może się wydarzyć.
Ta etykieta tego, że Resovii gra się znacznie lepiej z ekipami z wyższych rejonów tabeli, znowu się potwierdza. Teraz na składzie Polkowice, Odra, tak więc drużyny, które no, jeśli chodzi o Polkowice, wiadomo, bardzo ciężka sytuacja. Odra w dalszym ciągu walcząca jeszcze o cele w postaci baraży.
No tak, ostatnie te trzy mecze graliśmy z górą. Fajnie, że nam to gdzieś zapaliło. Strzelamy dużo bramek. cztery, cztery i trzy na Chrobrym. No, tak jak tu rozmawialiśmy wcześniej, szkoda, że, że tak późno i, i nie są to wyniki w końcówce, które, które dają nam baraże czy, czy gdzieś tam walkę o wyższe cele.